Jest tak, że używacie sobie najpierw jednego smartfona i potem używacie sobie drugiego smartfona i potem używacie kolejnego smartfona. Ale co tak naprawdę powoduje, że przesiadacie się z jednego smartfona na kolejny? Najczęściej działa coraz wolniej, coraz krócej i zaczyna być problem z gniazdem ładowania. Ale czy to znaczy, że poprzednie smartfony powinniśmy wrzucić już do śmieci? Może można dać im jeszcze jedną szansę. Trzeba tylko dać im nową baterię i nowe gniazdo. Dzisiaj tym się zajmiemy. Cześć wszystkim! Dzisiaj się zajmujemy reanimacją naszego smartfona, bo to jest tak, że co jakieś dwa cztery lata zaczynamy zmieniać sobie naszego smartfona, ponieważ poprzedni już jest za wolny, albo za krótko działa, albo właśnie to złącze ładowanie słabo działa. Po prostu idziemy, kupujemy nowy, nowy jest super, wspaniały i stary gdzieś tam popada w zapomnienie, czasami młodsze dzieci zajmują się nimi, ale tak naprawdę często to jest całkiem dobry smartfon, tylko potrzebuje dwóch rzeczy. Baterii nowej oraz nowego gniazda do ładowania. I teraz e, tak, oczywiście wszystko kupicie na AliExpress. I nie traktujcie tego poradnika jako poradnik dla konkretnego modelu, bardziej generalnie co was czeka i czy możecie zrobić to sami, czy możecie pójść do jakiegoś specjalistycznego punktu. Ten smartfon swego czasu już tak naprawiłem, ale to on był jeszcze w takich pięknych czasach, słuchajcie, ja sobie tego tu odłożę, że można było sobie, zobaczcie. O! Można było go sobie otworzyć i w środku mamy normalne śrubki, gdzie możemy to wszystko porozkręcać. Ale te czasy już minęły. Dzisiaj smartfony są wodoszczelne, z, co jeszcze nie jest jakby taką rzeczą blokującą właśnie zdejmowane klapki z tyłu i śrubki. Z jakiegoś powodu producenci chcą nam położyć piękne szkło z tyłu, które nam zostawia potem ślady i potem których i tak nie widzimy, bo zakładamy na to sobie jakiś taki ochraniacz. Ale efekt jest taki, że nie da go tak po prostu rozłożyć, bo one są po prostu sklejone. I co tak naprawdę potrzebujemy? Ja tego odkładam. Starego naszego smartfona. Baterii, zamówcie sobie po prostu baterię. Gniazda. Tutaj wam polecam po prostu zamiast kupić samo gniazdo, zobaczcie, to można kupić po prostu taką całą płytkę z gniazdem. To wam ułatwi, nie będziecie musieli nic lutować, po prostu trzeba wymienić po prostu całą płytkę. Do tego potrzebujecie jeszcze zestawu narzędzi, gdzie jest na przykład taka przessawka, jakieś śrubokręty, tutaj najważniejsze takie widzicie, takie plastikowe tutaj narzędzia, jak w tym stylu. O, będą nam pomocne do rozłożenia naszego smartfona. Przessawka, żeby odrywać naszą szybę.
O, widzicie, tutaj nawet jest jakaś taka wersja, że można w ogóle przykleić się i pociągnąć. Tu jest takie coś, co przypomina kostkę do gry w gita- na gitarze. Też jest właśnie narzędziem do rozbrajania. I jeszcze jedną rzecz, którą potrzebujecie. Potrzebujecie nowego smartfona, gdzie sobie obejrzycie filmik. Znajdziecie do każdego modelu, albo prawie każdego modelu. Filmik, jak rozłożyć stary smartfon właśnie i wymienić baterię, i wymienić, wymienić ten, to gniazdo. I jeszcze potrzebujecie parę gadżetów. Jeżeli oderwiecie tą, bo w tym przypadku będziemy odrywali tylnią tutaj szybkę, to potrzebujecie albo taką nową uszczelkę, którą tutaj wkleicie zamiast starej, bo stara ulegnie uszkodzeniu. Te uszczelki są jednorazowe i czasami łatwo je dostać, czasami trudno. Alternatywą jest po prostu kupienie kleju. To jest przykładowy klej B siedem tysięcy, który właśnie służy do zaklejania te-, właśnie otwartych telefonów. Być może telefon już nie będzie tak super wodoszczelny, jak, jak, jak był oryginalny, ale umówmy się, że to już będzie telefon bardziej do jakby jakoś zapasowy, natomiast to będzie wasz główny telefon, więc ta super wodoszczelność wcale nie będzie jakoś tym specjalnie wymagana, nikt nie będzie z tym nurkował, a jeżeli spadnie parę kropli na taki telefon, to nic się mu nie powinno stać. Oprócz tego kleju jeszcze potrzebujemy ściskaczki, bo jak skleimy nasz telefon, to będziemy musieli wziąć i po prostu go ścisnąć, żeby się po prostu wszystko ładnie zakleiło. I jeszcze jednej rzeczy, której tutaj nie mam. Szmatka i rękawiczki czasami się przydają, żeby wyczyścić stary telefon, żeby zanim zaczniemy go kleić, to żeby tutaj nie było żadnych jakichś takich badziewnych, bo gdzieś taki brud jest, to ja to najpierw wszystko wyczyszczę. No dobra, to słuchajcie, to ja w takim razie idę po szmatkę, obejrzę sobie <laughs> filmik, jak rozkładać mój telefon i za chwilkę do was wracam. Odrobinę izopropanolu. Przeczyścimy ten telefon. Zwłaszcza tutaj jakieś takie zakamarki, żeby tu jakiegoś takiego syfu nie zostawić. I zobaczymy. No dobra, słuchajcie. Film pokazywał, że się po prostu należy gdzieś tutaj tak włamać. Nie będzie łatwo. Ale my sobie użyjemy tutaj naszej przyssawki i spróbujemy sobie odrobinę tu pociągnąć. Właśnie. I teraz jak tu pociągniemy, to w szczelinę wpychamy. O, właśnie. Nasz, tutaj naszą kostkę i powoli jedziemy dookoła. Tu jest dookoła uszczelka, którą właśnie musimy rozwalić. Nic na siłę, słuchajcie, tak powoli trzeba, jak to się mówi, z wyczuciem. To jest najgorsze słowo, które po prostu można <laughs> powiedzieć, że trzeba coś robić z wyczuciem.
Tak jak się soli z wyczuciem zupę. No, ale generalnie trzeba tu powolutku sobie tak iść i tam dać, pozwalać się tej uszczelce tam puszczać. Czasami można nawet gdzieś tu przygrzać coś, ale najczęściej, jak widzicie, tutaj po prostu to tak ładnie tutaj powolutku puszcza. Uważajcie też, ponieważ czasami do tutaj na przykład u mnie jest czujnik dotykowy z tego ekranu, to znaczy, że on jest połączony tutaj kabelkiem z resztą elektroniki, więc jeżeli tylko puści wam ta tylnia, tylnia ścianka, to trzeba uważać, żeby tam nie zerwać żadnej, żadnego kabelka, bo to wszystko jest na jakichś tam lekkich tasiemkach. O, widzicie? I tutaj tak jak producent zrobił, żeby się nie dało tego normalnie otworzyć, to my sobie spokojnie to otwieramy. Nie podważamy, nie używamy do tego me- żadnych metalowych narzędzi typu śrubokręt, bo śrubokręt właśnie się nie ugnie, tylko, tylko wam zrobi szczerbę. Natomiast to narzędzie jest miększe zwykle od, od waszych plecków, więc ono się będzie uginać. I teraz zobaczcie, o, tutaj właśnie mam tasiemkę i tutaj będziemy sobie tak otwierać. Użyję właśnie tego drugiego narzędzia, żeby tutaj troszkę się tym wszystkim wygiąć. I teraz się zajmiemy tymi tutaj śrubeczkami w tym miejscu. Będzie moment, kiedy trzeba będzie tutaj to wszystko ładnie wyczyścić, ale ja najpierw do tego czyszczenia muszę odczepić tą taśmę. Więc dobrze mieć jakiś właśnie taki zestaw narzędzi, jak tutaj widzicie. Nie wiem, ile telefonów w tym rozmontowałem. I to będzie kolejny, który właśnie będziemy tutaj traktować w ten sposób. O. Dobrze też mieć jakieś takie pudełeczko, gdzie będziecie zbierać sobie śrubki. Śrubki jest łatwo pogubić. I czasami jest jeszcze dobrze mieć pincetę, jeżeli jakaś śrubka wam nie chce się złapać, na przykład śrubokręta. Bo dobrze mieć lekko namagnesowany śrubokręt, żeby łatwo się te śrubki tutaj wyciągało. I tak jak mówię, to nawet nie myślcie o tym, żeby tutaj właśnie, znaczy traktować mnie, no chyba że macie dokładnie taki sam telefon jak ja. Asus Zenfone pięć, pięć Z z tego co pamiętam. Trzeba będzie tutaj podważyć. Tutaj zobaczcie, nie wiem, czy to widzicie, o, w tym miejscu, ja może tutaj trochę zoomuję. O, takich ciekawostek, jakie rzeczy macie tutaj w telefonie. Tu jest taka plastikowa płytka, a tu takie srebrne elementy, to są elementy anten na różne częstotliwości. Ponieważ nasz telefon obsługuje różne częstotliwości, do tego Wi-Fi, jakieś właśnie G S M, L T E, trzy G i tak dalej, więc na różne częstotliwości macie tutaj różne anteny.
Więc ważne, żeby tego nie zdrapać, żeby tutaj nie porysować, no bo te elementy muszą pozostać metalowe i przewodzić prąd. Odzumowujemy i próbujemy podnieść tą płytkę. W dzisiejszych czasach właśnie telefony są często poklejone, bo to z jednej strony zmniejsza gabaryty telefonu, a z drugiej strony zwiększa szansę, że nikt tego telefonu nie będzie rozkręcał, więc po prostu producent będzie miał okazję sprzedać nowy telefon. Teraz są takie na przykład, jest taki serwis, co się nazywa iFix, który ma taki ranking, który telefon jest najłatwiej rozmontowalny albo najgorzej. No i powiem wam, że czym nowsze ten telefony, tym, tym wszystko w tym rankingu jest coraz niżej. Po prostu producenci stosują tyle kleju w różnych miejscach, że po prostu to już nie sposób jest rozmontować. Znaczy, czy ja na pewno wszystkie śrubki odkręciłem. Tu jest chyba jeszcze jedna. O właśnie, widzicie? Jeszcze o jednej żeśmy tutaj zapomnieli. Może teraz pójdzie łatwiej. Tak, tam jest. Tam jest właśnie taśma klejąca dwustronna. O, i teraz muszę ją tak powoli podważać, żeby ta taśma puściła. O. O, powoli, powoli. Nic na siłę, słuchajcie. Wszystko trzeba tutaj dać powoli tym taśmą się odkleić. Uważajcie też na jakieś różne sprężynki, bo na przykład podłączenie do tych anten jest za pomocą różnych sprężynek i dobrze, żeby było nie, nie zniszczyć tutaj. Powinniście słyszeć taki powolny dźwięk puszczanej taśmy klejącej. Mm. Otwarte. O, widzicie, tu jedna taśma klejąca, tu, tu jest druga taśma klejąca. I tu są wszędzie, o tu, tu, tu są sprężynki. Odpinamy tutaj akurat naszą klapkę z tyłu i wreszcie żeśmy uwolnili nasze plecki. Tutaj popatrzcie sobie, tu są resztki takiej właśnie tej uszczelki i to wszystko trzeba będzie zdjąć, wyczyścić i albo nałożyć nową uszczelkę, albo tak jak w moim przypadku po prostu pociągniemy to klejem. W zasadzie tu pociągniemy klejem i tym przykleimy. Ale najpierw się zajmiemy tutaj wymianą baterii. I, bo bateria się odczepi z tej strony, tu jest podłączenie do baterii, natomiast my się jeszcze musimy dostać z tej strony dla odmiany, bo tu jest nasze gniazdo zasilania.
No to jedziemy następne śrubki. Swoją drogą, popatrzcie. O, ja znowu przy, przy, przyzoomuję tutaj. Tu na dole też mamy jedną antenę, drugą, trzecią. Tu jest jakaś czwarta antena. Widzicie? Tych anten teraz w telefonie to jest kurczę jak w samolotach. Po prostu na każdą częstotliwość trzeba gdzieś antenę umieścić. Dodatkowo jeszcze te anteny czasami mają właśnie zdublowanie, żeby dało się na przykład, żeby ten telefon działał w, w różnych pozycjach, w różny sposób jak go trzymacie, żeby to wszystko wam w miarę działało. No i tutaj kolejny element podważamy. No i mamy, zobaczcie, dostęp do naszego sprzętu. Tu jest głośnik, a tutaj jest nasza płytka, którą musimy się, będziemy wymontowywać, ale najpierw musimy odczepić to duże połączenie, które no to pewnie i tak musimy odczepić, bo będziemy mieć baterię. Oraz są tutaj właśnie dwa kabelki do podłączenia anteny. No to dobra, podważamy naszym, o, plik. Tasiemka się odczepiła. I jeszcze tutaj podważamy, o, jedna, jeden kabelek i drugi kabelek. O. I jeszcze ten kabelek jest tutaj w takich, takich uchwytach. No to jeszcze musimy go z tych uchwytów tutaj uwolnić. I jeszcze jest jedna śrubka. The last one. I powinno wszystko już tutaj puścić. Albo i nie. Tu trzyma. W tym wypadku tą miłą perspektywę, o, że tą płytkę mam całą, więc ta nie musi przetrwać. O, ale tutaj, o, zobaczcie, wyjmujemy. O, i będzie można, nie wiem, czy to uda mi się pokazać wam. Tutaj widać po prostu, jak to gniazdo jest wyjeżdżone i zużyte. I dlatego ono już tak słabo kontaktuje. No nic, dmuchamy i zakładamy nowe. To zajmiemy się też od razu baterią. Nasza nowa bateria. Nie ciągnąć za mocno, żeby baterii nie uszkodzić. Żebyście nie wywołali sobie pożaru. No ale takim wywołać taką presję, tak żeby po prostu ta taśma tam klejąca od dołu puszczała. O, już tu widzę, jak puszczę. No dobra, to odkleiliśmy. Mamy założoną nową baterię.
Tak, na pewno? Kurna, aż nie jestem pewny. No ale tu jest napisane Asus, więc to raczej to jest oryginalna bateria. A tutaj tego nie mamy napisane, więc raczej to jest nasza nowa, no, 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 nowa chińska bateria. Coś oznaczenia są tutaj w zasadzie takie same. Kurna, i powiem wam, że nie jestem pewny. Nie no, tutaj widać ślady, że się tutaj włamywałem, więc to, to jest ta, którą się... Którą dałem. Dobra. Uznałem, <laughs> że ta jest kurna. To jest ten, czekajcie, bo wy tu nie widzicie tego. A uznajmy, że ta jest kurna, to była używana. Powiedzcie mi potem, czy, czy się nie myliłem. Ta była używana, a ta jest nowa. Teraz musimy wziąć naszą nową płytkę i wkładamy na swoje miejsce. Teraz naszą śrubeczkę, co trzymała tą płytkę. Z wyczuciem przykręcamy. O. Tu sprawdzamy, czy nam wszystko pasuje. Teraz zakładamy wtyczeczki. Tutaj do zamykania tych wtyczek najlepiej użyć palca plus ewentualnie jakieś właśnie też plastikowe narzędzie, tylko też z wyczuciem. Wasze ulubione słowo, z wyczuciem. I możemy ten kawałek zamykać. Jeszcze tutaj dmuchniemy. No i teraz zakładamy tutaj śrubeczki. Ja tu specjalnie nie używam żadnych specjalistycznych narzędzi. Widzicie, po prostu zwykły śrubokręt dostępny w każdym markecie. Żeby wam pokazać, że to naprawdę się da zrobić po prostu zwykłymi, prostymi narzędziami. Dopóki robicie to dla siebie oczywiście, a nie jak dla, dla klienta, bo jak się robi dla klienta, to powinno się to robić na przykład w, na ten, z ochroną E S D, żeby tego telefonu nie uszkodzić. Ale jak robimy to dla siebie, to możemy spokojnie zrobić to samemu. Mamy już wszystko. Nie. A kto mi powiedział, że jeszcze tej taśmy żeśmy zapomnieli? Odkręcamy. Czasami warto już na przykład zrobić sobie zdjęcia jeszcze, jak coś nie wiecie na przykład, nie macie filmiku instruktażowego, to zrobić sobie zdjęcia, w którym miejscu były śrubki, zanim właśnie śrubki wymontujecie.
Żeby potem wiedzieć, gdzie to wszystko wmontowywać. No dobra, to jeszcze raz. Wymontowujemy tą płytkę. O, i teraz wkładamy ten tutaj kabelek łączący. I jak już jest wszystko, to możemy wreszcie podłączyć nasze zasilanie. Zamykamy śrubeczki z powrotem. Dobra. Teraz tutaj jeszcze nie możemy tego zamknąć, bo musielibyśmy założyć tą naszą klapę. A najpierw my musimy sobie tutaj wyczyścić wszystkie ślady po uszczelce, żeby nasz klej miał gdzie się chwycić. To można właśnie robić jakimś plastikowym narzędziem. Można kartą kredytową, czyli takim właśnie jakimś takim plastikiem. W moim przypadku ta uszczelka jest z tej strony, zwróćcie uwagę. O, tutaj wszędzie i to wszystko będę musiał ładnie zdjąć. Bo raz odklejona ta uszczelka, ona już nigdy nie będzie trzymać. Ją po prostu trzeba zmienić na nową, bądź użyć kleju. No i u mnie ta uszczeleczka sobie tak, o widzicie, tutaj powolutku ją można zdejmować, odsłaniając nasze plecki. Tu mam kawałeczek został, kurde, co tak ładnie nie odszedł. Spróbujemy trochę użyć izopropanolu. Pamiętajcie, nie używać metalowych narzędzi, bo zaraz tutaj coś porysujecie. No dobrze. Zanim położymy klej, musimy sprawdzić, czy działa. Teraz zaloguję się do niego, więc wyłączę nagrywanie. No dobrze, słuchajcie, urządzenie się włączyło. Jeszcze zobaczmy, czy działa nasze ładowanie. O, podpinamy. Ładowanie. Ładowanie włączyło mi się, że jest ładowanie tutaj w wersji przyspieszonej. To znaczy, że wszystko jest w porządku. Dokładnie tak, jak miało być. Wyłączamy i klejmy. Do klejenia sobie już założę rękawiczki. Klej B siedem tysięcy, a może jeszcze jakiś inny. Charakterystyczne jest to, że on ma taką, widzicie, taką końcóweczkę tutaj.
Nie wiem, czy to widać, taką właśnie taki, taki rurkę metalową, dzięki czemu on będzie ładnie podawać ten klej tutaj po całej tej długości. I ja go po prostu tutaj teraz po troszku, tutaj po całej tej długości zapodaję. Jeżeli ktoś się obawia, że na przykład taki klej sklei wam telefon na stałe, to nie ma tego, nie ma tej obawy, ponieważ ten klej jest właśnie taki jak ta uszczelka, czyli że on po prostu puści, jeżeli go po prostu będziecie podważać. Nie jest taki właśnie permanentny, co jest w tym wypadku właśnie zaletą. Będzie wystarczająco dobrze wam trzymał, żeby telefon był sklejony, a jednocześnie na tyle słabo, żeby go w razie czego otworzyć, jeżeli przyjdzie wam ochota wymienić jeszcze raz baterię, albo jeśli się okaże, że coś poszło wam nie tak, jak chcieliście. Pewnie jak teraz mnie oglądają jacyś goście, którzy naprawiają te telefony w, w punktach, to myślą, że się zachowuję jak rzeźnik dla tego telefonu. No bo ja nie jestem jakimś strasznym specem od naprawiania telefonów. No i teraz sobie tutaj tak ściskamy. Niektórzy potem w takiej sytuacji po prostu biorą i jeszcze z taśmą go sklejają. No ja tutaj zaraz zobaczymy, pewnie zaraz założę po prostu zaciski i tyle. Przesadziłem z tą ilością kleju, chyba trzeba było trochę go mniej kłaść. Ale to się wszystko potem doczyści. Takim trochę mocniejszym zaciskiem tutaj go złapiemy. Możecie jeszcze go dać na przykład właśnie przycisnąć jakąś książką i będzie git. I jeszcze jedna młodość przed tym telefonem. Zobaczymy. Może jakaś nie jedna transmisja, na przykład podczas transmisji go zobaczycie po prostu jako mój zapasowy telefon do robienia czegoś tam. Bo mocy obliczeniowej to on jeszcze mimo, że już cztery lata ma, to ma wystarczająco, żeby ileś rzeczy zrobić. To tyle. Jak się wam podobało, łapkę w górę, jak się wam nie podobało, łapkę w dół. Subskrybujcie ten kanał i pamiętajcie, żeby wpadać na kanał Inżynieriada, który co sobota gdzieś tam się spotykamy i sobie rozmawiamy. Tyle, trzymajcie się. Pozdrawiam, hej.